Siema, witajcie, strona iSnaku, a dzisiaj robimy rekrutację Vemixowi. Przywitaj się.
Siema, siema.
No powiedz o coś o sobie, ile masz lat, y, od którego sezonu, no i czy dobrze grasz w Fortnite'a?
Yy, No, yy, mam na imię Michał, mam dwanaście lat. W Fortnite gram od pierwszego sezonu. No może nie tak dosłownie, ale no w pierwszym sezonie było kilka gierek.
No, więc dobra. Y, Gramy ym, do pięciu na boksach, no i tylko tyle boksy. I zapytacie, dlaczego Michał, dlaczego Vemix ma niku Aim, już wam tłumaczę, dlatego, że kiedyś był w naszym teamie. Jeszcze raz mu robię to rekru, bo się mieliśmy dramę taką, on był w innym teamie, no i po prostu nie zmienił jeszcze, no i teraz jak się dostanie, to po prostu już będzie nie musiał zmieniać, no ale dobra, lecimy, lecimy. Ja ogólnie gra, gadam z Michałem przez telefon, więc no, będziecie może go trochę słabe słyszeć, ale to nic. Potężna bomba. Wow! Dobra. Ajajaj, dobra, jeden zero dla Vemixa. Ej, ty się uleczyłeś w ogóle, jak dostałeś tą bombę za sto pięćdziesiąt?
Nie, ja się nie leczyłem wtedy. Ja się nie leczyłem wtedy.
Kurde, miałeś pięćdziesiąt H P.
Miałem pięćdziesiąt cztery H P, no. Miałem pięćdziesiąt cztery H P.
A, to sześćdziesiąt cztery. No. Nawet jeśli byś nie wygrał, to bym zobaczył, czy ogarniasz i bym cię dał. I ogólnie mamy, nie wiem czy pamiętasz, że mam w teamie Akademię, średnich i najlepszych. To zobaczymy jeszcze, jak ci pójdzie. Ha! dwieście! Dobra. dwa zero. Ja, ja tak cię odbijam i tak nagle wchodzi ci dwieście.
Najlepszy. Pewnie do tych najlepszych nie mam szans, ale tam...
Nie, ma szansa, ma szansa. O nie, dobra, nie wiedziałem, co się dzieje. O Boże, a teraz zlomiłem. Fes.
To pompa czasami jest.
Kurde, trzy zero, muszę się na pewno skupić.
O Jezu, mi się przypomniało coś, no nieważne.
Aha, super. I nie mogę wyłączyć tego budowania walonego, to kółko mi się nie chce wyłączyć.
Jak przytrzymywałeś za długo, to mogło ci się ciągle edytowanie włączyć.
Hmm. Ja, ja tak klikałem i chciałem się nawet wyłączyć.
Aha. Może ping po prostu.
Nie no, pięćdziesiąt pingu to... A i ogólnie zapomniałem dodać, że ty grasz na kompie z podłączonym padem, nie? Czekaj, yy, na razie teraz słyszę, bo do mnie dzwoni kolega teamu. Dobra, dwieście. Nie, czekaj. No halo.
No, halo, halo.
Ogólnie chciałem też powiedzieć, że Michał gra na padzie od Xboxa podłączonego do, do kopa, co nie?
No.
No więc jak na padzie, to ja myślę, że on lepiej gra ode mnie.
Normalnie normalnie.
Ogólnie lecimy po tysiąc obserwacji na Instagramie, będzie, będą custom, będziemy, customiki, będziemy grać kod w sklepie, zrobimy team, teamowy i będziemy, będą się dzielić z, właśnie z odcinkami, może team hajsem, hajsem. Chłopie, coś ełami brzmi normalnie. Dobra. Spanowałem trochę, sorry, że tak wyspanowałem.
Na kompie.
Ty grasz na, pa na padzie, ale na klawie moim zdaniem się gra pięć razy trudniej. Więc no.
Co?
Na padzie się gra moim zdaniem łatwiej niż na klawie, bo na klawie trzeba... Budowanie w ogóle nie ogarniam na klawie.
No nie, budowanie to jest easy, możesz mieć wszystko pod bocznymi na myszce.
No jak nie masz myszki gamingowej, to tak średnio.
Edytowanie to.
O Jezu, pompa.
To jest... Czekaj, nie budują, nie budują co? No nie strzelająca pompa.
Dobra.
Nie strzelająca pompa, trzydzieści, serio.
No dobrze jest. cztery trzy.
Ej, a ty jesteś w jakich? Yy, Akademia średnie czy najlepsze?
Najlepsza, jak na razie. Znaczy no tak pół to, pół średnie, pół najlepsza. Bo ogólnie w, w najlepszych jest są dwie osoby takie.
O, dobra.
Ja bym, ja bym dał cię jak na, na razie do średniej. Znaczy no najlepsze, tak samo jak ja, pół średniej, pół to. <coughs> O kurde, ała, ała. Moje gardło. Najlepsi, najlepsi są tacy to Renegade Rider i drugi taki, co gra na kompie. Taki Twitch, Sayo. Dobra, dostał. siedem dwa na flickshota. No nie. Dobra, więc dobra, wygrałeś cztery cztery trzy. Więc dobra. Zostawcie, pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwonem i łapkę w górę.